No i siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA 5 Życie Gangu. Dzisiaj widzowie jesteśmy w bardzo smutnych okolicznościach, bo jeżeli oglądacie ostatni odcinek, to doskonale wiecie, co się w nim wydarzyło. Mianowicie, no po prostu, no nie wiem, czy mogę to mówić, bo YouTube jest jaki jest i wiecie, jak on działa i lubi cenzurować niektóre słowa, więc wystarczy, że chyba kamerą pokażę tam i już każdy z was raczej wie, o co chodzi, więc jeżeli chcesz oczywiście więcej odcinków tego typu, chcesz więcej serii tego typu, etc., etc., to oczywiście przypominam o zostawieniu lekacza w górę, subika na dole, jeżeli czego nie robisz, a my co? Przejdźmy do gierki, bo jest, widzowie, ciężko, no jest ciężko i no musimy się po prostu chyba stąd zbierać, bo naprawdę już długo tutaj siedzimy. Zdążyła przyjechać telewizja z Weasel News, policji jest tutaj coraz więcej, detektywi, nie detektywi, śledczy, karetki, straże pożarne, itp. itd. Standardowe miejsce zbrodni. No i chyba trzeba zacząć ten, podejrzewam, ciężki odcinek. Musimy jechać.
Jasne.
Słuchaj, nic nie zrobisz. Wydarzyło to się wydarzyło, to sam się wpakował w to gówno.
Całe życie żeśmy się znali. Całe pieprzone życie.
I dzisiaj się to kończy. Poczekaj chwilę.
Mhm.
Co jest?
Yo, stary, gdzie ty jesteś? To my czekamy z chłopakami, jedziemy po tego... Zioma? Czy nie?
Słuchaj, odwaliło się.
Dobra. Przyjeżdżaj na ośkę. Porozmawiamy. Nie przez telefon. Au. In touch.
Ta, ale bądźcie gotowi, i tak to robimy dzisiaj.
Okej, dobra.
Jedziemy.
Prośbę, nie mam siły. No i to teraz?
Teraz wracamy do tego, co mieliśmy robić.
Reaper.
Słuchaj, to, co się wydarzyło przed chwilą, nie może, wiesz, pokrzyżować planów wszystkich.
No nie, no nie można. Ja, idiota skończony, czemu on w to wszedł?
Szlag, gdzie oni są?
Chyba na skateparku, wiesz?
Tutaj?
Co? Nie ma ich tutaj?
Dobra, widzę ich.
No samochody też stoją.
Widzowie, no dzisiaj jest ciężki klimat, dzisiaj jest ciężki klimat i no i co? Zobaczymy, co z tego wyniknie dalej.
Tragicznie.
Co się dzieje?
No co, nie słyszałeś?
Nie.
Ty mi nie powiedziałeś nic?
Już pół telewizji o tym trąbi.
Dobra, co się dzieje? Chodź na bok.
No ale...
No ja nie wiem, no jakby szykowałem ludzi.
Chodzi o Elijah.
No właśnie, i co, jedziemy po niego, czy jakby policja go zawinęła?
Nie.
Nie wiem.
Raczej już... Koroner jak już.
Co?
Dobra, nie musisz mu...
Znaleźli go...
Rozumiem. Kurde.
Nie wiem, co się stało, nie wiem nic.
Czyli ktoś go zabił. Wiadomo kto?
No nie, nie do końca.
Trzeba dorwać No. Rozumiecie mnie? Trzeba go dorwać. I to jest w interesie, żeby znaleźć, kto to zrobił. Obiecuję, że znajdziemy go. Będę pytał chłopaków wszędzie. A wiadomo...
Dobra, słuchaj, na razie to nie jest ważne. Zróbmy to, co mieliśmy zrobić.
No nie zrobimy tego przecież, jak on nie... Dobra.
Reaper.
Wiem. No chłopaki już są gotowi. Jaki plan? No może im przedstawię, bo... A właśnie, i tak, teraz jakby mają jakiegoś grilla, mitują się pod chatą Big Fata na początku ulicy. Będą mieli grilla całą noc pewnie.
Dobra, słuchaj, zrobimy tak. Pojedziemy tam we dwóch naprzód.
Nie, jeszcze jednego wejście.
Dobra, mniejsza z tym.
Dobra, no dobra, no.
Sam osobiście chcę Reapera sprzątnąć. Wy się ustawicie na tył, bo pewnie cała gromadka będzie uciekała do tyłu. Zrobicie pieprzoną rzeź na tyłach.
Dobra, nie ma problemu. Dobra. Dobra. <laughs> A jakby Reaper zwalił na tył, to też go zabić, czy mam go po prostu postrzelić i wam go zostawić? W razie czego.
Chcę go osobiście.
Dobra, to powiem chłopakom, w razie czego w nogi dostanie.
Masz jakiś mocny sprzęt?
Weźcie sobie. <laughs> Pytasz, a wiesz. Zapraszam. Co chcecie?
Potrzebuję coś konkretnego, żeby mieć pewność, że ten dureń zdechnie dzisiaj.
Czekaj. No wszystko mam w torbie. Dobra, kto ma silniejszą rękę? Tak szczerze teraz. Już bez, wiadomo.
Daj mi.
Znaczy mam dla was obydwu, tylko kto ma lepszą rękę?
No i mam.
Ty masz? Dobra, to ty masz mniejszy sprzęt, a ty masz mikro SM.
Mhm.
Dobra, przedstaw swoim, co robimy, ja idę się przebrać i jedźmy tam.
Takie coś. Dobra, tak to wygląda. Weźcie jednego zioma, chyba że dacie sobie radę według.
Przydziel nam kogoś.
Dobra. Amunicja dziewiątka, nie? 9 mm.
Jasne.
Mhm. Skocz jeszcze po to auto pod plandeku.
W pasie.
Jasne.
Nie. Potrzebujecie auta, które jest niezarejestrowane chyba, nie?
No.
Chodźcie. Tutaj. Przejedziecie się ładnym autkiem, ale ono jest kradzione. Więc jak policja was zauważy...
Ten SUV?
Tak, tym suwem pojedziecie, ale ono jest kradzione. No, lepiej nie rzucajcie się nim w oczy. I tak to jest na akcję, nie?
Dodge Durango SRT. Ciekawe.
Dobra, idę się przebrać.
Pasuje wam?
Ta.
Tak.
Dobra, masz kluczyki. Dzielę wam kluczyki.
Dobra, idziemy się przebrać i jedziemy na akcję sprzątnięcia Reapera. Dobra, jedziemy.
Dobrze, już siadam.
Słuchaj, za wszelką cenę likwidujemy Reapera. Nikogo więcej. Reszta mnie nie obchodzi.
Jest. Wiem. Reaper to główny cel przecież. Światło może zgaś. Stoi jego samochód. Który to jest on?
Widzę go.
Który to... O, to ten.
No, i tak to było.
Okej, już widzę też.
O, li. Te, wy tu czego? Co? Wynocha mi z osiedla. A nie. Do was mówię.
Jeden problem z głowy.
Musimy się iść pozbyć tego auta.
Wiem.
No.
O, stary, tam takiej akcji nie było. Tyle tam ludzi wybiegło. Nikt nie przeżył. Dobrze się rozstawiliśmy. Nie widziałem Reapera. Załatwiłeś go?
Ta.
Dobra robota. Jo.
Dostał cały magazynek steka.
<laughs>
Auto już jest usunięte.
Dobra, jak coś, pokawki są w prezencie. Nie musicie mi ich oddawać. Jo.
Na razie. No i mamy to, widzowie, akcja zrobiona, Reaper skreślony z listy celów.
Załatwione wszystko?
Widzowie, jesteśmy dnia następnego. Mamy teraz z tutaj ziomeczkiem naszym do przegadania jedną ważną sprawę, bo jednej dalej sprawy nie rozwiązaliśmy. I to jest właśnie ten moment, który musimy to rozwiązać, jeżeli chodzi o temat i dealerów, którzy nas wystawili dosyć mocno. Dobra, słuchaj, musimy przegadać jeden bardzo ważny temat.
Ech, no słucham jakiej tym razem.
Wiem, że nie masz dalej głowy do tego i uwierz mi, że ja też najchętniej bym się zajął milionem innych rzeczy, zwłaszcza
Siema, chłopaki.
Cześć.
Elijah i wiesz. Ale musimy sfokusować się na razie na problemach, które dalej nas dotyczą.
Jaki są problem? Co my, już nawet zapomniałem, co my teraz problemy jeszcze mamy.
Nie pamiętasz? Towar.
Jo.
Co jest?
Jo.
Ja wiem, przyszedłem tak zmitingować, zapytać jak tam po wczorajszym, w sumie to po dzisiejszym.
Co? Pełno departamentu tu jeździ.
No, zauważyłem.
Mają kupę pracy, nie? Załatwiliśmy im konkretne nadgodziny.
Co ci powiem?
Przynajmniej jeden problem z głowy.
Ta akcja wyszła tak super, że moi ludzie są taki szacunek już mają za tą akcję. Bo w sumie to wiesz, że Reaper to nikt go nie... No każdy z nas nienawidził go. Miecia.
No to już każdy wiedział.
Nie no, wy, ja zyskaliśmy na respekcie. Tylko co z Cage'em.
Na razie nie interesuje mnie on.
Okej.
Mam na razie swoje problemy na głowie i muszę je rozwiązać dzisiaj. Bo nie wiem, czy wiecie, ale gość, od którego biorę towar i daję wam, miałem mu zapłacić wczoraj.
Czekaj, jaką miał ksywę? Albo nie wiem, jak się nazywa?
Savage, coś takiego.
O, <laughs> czy ty naprawdę od nich bierzesz towar? Znaczy, ja wiem, dobra, inaczej. Jest problem. Słyszałem o tym gościu.
No.
Byłym wojskowym jest.
Aha.
Ogólnie słyszałem, że już raz nawet nie połamał, pociął człowieka.
No to powiem ci tak, no
Pieprzony psychol.
Nie no, fajne.
jest, dlatego muszę rozwiązać problem, który zaistniał.
No.
Kurde no. Czekaj szybko. Cage ma towar.
No i co? Chcesz Cage'a okraść?
I tak jesteśmy z nim na wojnie, nie?
Trzeba odzyskać towar.
Słuchaj. To, że mamy na razie z nim jakąkolwiek kosę, to nie chcę jej rozpętywać do maksimum. Jeszcze nie jesteśmy na to gotowi, czaisz?
Kurde no. Czaję, ale no jest naprawdę problem.
Rozwiązanie jedno mam.
Okej.
No, słuchamy twojego planu.
Jeden z tych gości <clears throat> ma brata młodszego.
Do czego dążysz?
Do tego, że to będzie łatwy cel.
Okej, kumam o co chodzi.
Czekaj, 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 co?
Dobry plan.
To, co słyszałeś.
Chcesz gościowi brata porywać?
Tak.
No, chyba na to wychodzi. Ty, no, ej, moim zdaniem zajebisty plan. Tylko jest jeden problem. Jak nawet odzyskasz ten towar, to i tak będzie ci trochę brakować. Ile wam brakuje?
Z 10% kwoty całej.
No, ciekawe tego.
Słuchaj, nie jest to dużo, bo to tylko 10%.
Mhm.
Ale wciąż. Wiadomo, jak odzyskam towar, no to będę miał tą kasę, tylko będę musiał jeszcze mieć czas, żeby to sprzedać.
No właśnie, ale... Mhm.
A tego czasu nie ma.
Czekaj. Dobra, zrobimy tak. Odzyskacie towar, ja znam gościa, który zna gościa, który mieszka na Vinewood i on lubi organizować jakieś imprezy. Kumasz bajerę, jaki to jest ziomek, nie?
Weźmie taką ilość?
Mi się wydaje, że on jest bogaty, to bym wziął. Tylko ja muszę popytać zioma, gdzie on w ogóle jest. I pojechać do niego. Ile macie tego towaru, ile byście mieli?
No z paręnaście gramów.
Dobra. Dobra.
Dwóch wzięło, no to no, z parę gramów będzie.
To jak coś, to dam wam znać. Jadę do zioma ogarnąć temat z tym ziutem. W razie czego to odkupi.
Jasne.
Intaż.
No a my co?
Wracając do tego tematu, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Słuchaj, to jest na razie jedyny pomysł, jaki mamy. Więc pakuj dupę za kierownicę. Jedziemy pod jego szkołę.
Pod szkołę? Czy myślisz, że ja pamiętam, gdzie szkoła?
Jedź tu prosto i zaraz w lewo, w prawo. Ten najwyższy budynek.
Tutaj w prawo?
Widzowie, no nasza postać już się posuwa do mega, mega niemoralnych rzeczy, żeby tylko wyjść na prostą.
To prawo? Ja lidera nie wiem, gdzie...
Nie dziwię mu się, dupa mu się pali po prostu. Prosto jedź.
Kurwa, po paliwo.
Tu zaparkuj. Poczekamy na niego.
Dobra.
Posłuchaj, podejdzie, spróbujemy mu wcisnąć jakiś kit. Jak nie będzie chciał z nami nigdzie pojechać, to wiesz, co robimy.
To jest głupi pomysł, bardzo głupi.
Masz lepszy?
No nie no, <laughs> dzieciaka, serio.
Idzie, to on.
To na pewno?
Tak.
Ech.
Przestań panikować. Robimy to, co musimy.
O, jest Wi-Fi.
Mhm.
Ej, yo, ziomek.
Co chcesz?
Masz chwilę?
Nie.
Wydaje mi się, że masz chwilę. Podejdź tu.
Spadaj.
Podejdź tu, bo będziesz miał problemy.
Spadaj, nie boję się ciebie.
A chcesz zaraz oberwać kulkę?
Podejdź tu.
Wsiadaj do tego pieprzonego wozu.
Już.
To ruszaj się, już. Widzisz, mogliśmy to załatwić na spokojnie.
Kim ty jesteś?
Gdzie jest twój brat?
Ja nie mam brata.
Przestań mnie denerwować.
Spadaj.
Dobra, zaraz inaczej porozmawiamy w takim razie. Możemy to załatwić albo normalnie, albo bardzo źle.
Gdzie jedziemy?
Zajedź tu gdzieś.
O.
Co to do nas?
I.
Odezwiesz się i masz przesrane, rozumiesz? Idę zobaczyć, o co chodzi. Siedź tu.
Mhm.
Wypuść mnie.
Siedź cicho.
Oj, niedobrze, widzowie, kamera mi zgasła, zaraz będzie, ale...
No, panie kierowco, co to jest za uciekanie?
Jakie uciekanie? Włączyłeś syreny dopiero jak tu byliśmy. Specjalnie wyszedłem. Co jest?
Na czerwonym przejechałeś.
No, powiem ci tak, no to masz problem. Bo to nie ja byłem kierowcą. A kierowca, który prowadził ten wóz, wysadził mnie tutaj, bo mnie podwoził.
Poczekaj. W dupie to mam. Na ciebie wiesz, ile rzeczy znajdę?
Uuu, groźnie się zaczyna robić.
Wiesz, ja coś potrzebuję kobicie kupić. Ja dobrze wiem, gdzie wjechaliście. Coś w samochodzie bym znalazł.
Mhm.
A tak się składa, że kamerka jest wyłączona. Niestety awaria uległa. Rozumiesz, nie?
O, rozumiem. Wiesz, że to ciebie też stawia w niewygodnej sytuacji. Bo jakby się teraz coś wydarzyło, to nie miałbyś w ten.
Panic button. Wiesz, co to jest panic button? GPS, kamerki na światłach. Oj! Nie radzę. Parę stów i jesteśmy dogadani.
Masz i spadaj.
<laughs> Idioci.
Żegnam. Pieprzoni, naprawdę, czasami nawet ci są, wiecie, niby stoją po dobrej stronie, ale jednak to nie oznacza, wiecie, że od razu ktoś jest dobry.
Spokojnie, młody, oddasz tylko na swojego brata i...
Wysiadaj z wozu.
Jeez.
Dobra, spokojnie.
Już, podejdź tu. Gdzie jest twój brat? Zapytam po raz ostatni.
Nie wiem, no nie wiem.
To zrób wszystko, żeby tu przyjechał.
Mój brat cię dojedzie, zobaczysz.
Mhm, kozaka mamy.
Mhm. Dzwonisz do niego? Czy mam ci pomóc?
Już.
Uwierz mi, że naprawdę nie mam dużo czasu.
Czekaj, SMS-em.
Jasne, pokaż, co piszesz. Napisz, że potrzebujesz podwózki, że się zgubiłeś. Albo nie, nie pisz, że się zgubiłeś. Usuń to.
No już, no.
Napisz po prostu, że potrzebujesz podwózki i wyślij mu GPS-a.
To na pewno najlepszy pomysł?
Siedź cicho i rób to, co do ciebie należy.
Widzisz? Wysłałem.
Zajebiście. Więc teraz czekamy na twojego durnego braciszka, który sobie tak przesrał, że sobie nawet nie wyobrażasz.
No a co ja mam do tego?
<laughs> To, że masz łatwą możliwość sprowadzenia mi go tutaj. I lepiej módl się, żeby twój brat cię uratował.
Zobacz, mój brat cię dojedzie.
Mhm.
To ty byś przepraszał mnie.
Jakby twój brat miał mi coś zrobić, to już dawno by mnie tu nie było.
Kim ty w ogóle jesteś?
Nieważne.
<clears throat> Mało ci to interesuje na ten moment. Napisał ci coś? Za ile będzie?
No jedzie już, jedzie, no czemu krzyczy?
Jedzie jakieś auto, coś jedzie.
Brat, pomocy!
Siedź tu.
Jakie pomocy? Gdzieś ty znowu poszedł? Kim oni są?
Nie poznajesz?
Pomocy! Porwali mnie!
Gdzie jest towar?
Nie mam go.
Posłuchaj, jak mnie zaraz zirytujesz, powiem ci tak, słuchaj mnie.
No nie, proszę, nie!
Siedź, nie gadaj. Powiem ci tak. Zrozumiałbym wszystko. Zrozumiałbym, że potrzebowaliście zarobić, że próbowaliście mnie wydymać na kasę i tak dalej, i tak dalej. Ale kumać się z ludźmi Lindsay'ego i strzelając do mojego człowieka i zmuszając mnie do kolejnego pogrzebu, przesunąłeś granicę. Więc jeżeli ty nie chcesz zaraz chować kogoś bliskiego, załatwisz mi, żeby ten towar to był za 5 pieprzonych minut, rozumiesz?
Celujesz do dzieciaka. Jaki mam wybór? To po prostu mam pojechać.
Nie.
Postaram się.
Ty nigdzie stąd nie jedziesz.
Pomocy!
Ktoś ma tutaj ten towar przywieźć, najlepiej twój drugi koleżka.
Boję!
Zamknij się.
Daj mu może odpuść, chociaż trochę.
Nie odbiera. Poza tym jedyny mądry się znalazł.
Masz 5 minut, żeby towar się tutaj znalazł.
A co ja mam ci zrobić, że nie odbiera?
Słuchaj.
Wyczarować ci go magicznie w bagażniku?
Sprawa wygląda tak, że jeżeli za 5 minut tutaj tego towaru nie będzie, to twój brat, a później ty będziecie się na tej ulicy wykrwawiać.
Nie no proszę, nie, nie chcę!
Daj mu chcesz dzieciaka zabić?
Ja nic nie zrobiłem, mogę iść, no proszę!
Już pierwsza minuta minęła, 4 minuty ci zostały, więc się lepiej dobijaj do tego durnia.
Pomóż mi, no!
Dobra, poczekaj.
Pomóż mi!
Stój w miejscu.
Dzwoni.
<laughs> Yo, stary, co tam?
Siema, klienta ogarnąłem. Potrzebuję tak towaru na Cito, nie?
Stary, ja ci mówiłem, że...
Całego.
Nie.
Cały, ogólnie wszystko, nie?
Pomóż mi, proszę.
Poważnie załatwiłeś? Nie, pierdzielisz.
Tak.
Mieliśmy z tym problem, stary, no.
No ale zdarzyła się taka sytuacja, nie?
Ty, właśnie, słyszałeś, stary, że rozwaliłem tego typa, udało się.
Skróć tą gadkę.
Fajnie.
Udało mi się zastrzelić tego psa. Mają niedługo pogrzeb.
Dobra, dobra.
<laughs> I podobno ten ich koleżka też zginął. Ktoś mu przygniótł łeb bankomatem.
Skróć tą rozmowę.
<laughs> Dobra, zaraz się widzimy.
Słuchaj, dobra, no potrzebuję wyśleć GPS-a.
Opowiem ci w skrócie. Dobra, dobra, <laughs> yo.
No i właśnie twój kolega sobie na sobie chyba wyrok śmierci podpisał, wiesz?
Pomocy.
Tymi słowami.
Pomóż mi, błagam, proszę.
Cicho siedź.
Puść chociaż gówniarza.
Pomóż mi.
Nie. Nie puszczę nikogo stąd, dopóki nie zobaczę mojego towaru. Warto było ze mną igrać?
Boję się.
Wiesz co?
Myślałeś, że naprawdę wam to ujdzie tak na sucho?
Boję się.
Że ja nic nie zrobię?
To już chyba drugi dzieciak.
Że dam się okraść?
Drugi z kolei, co? Lindsay też coś o tym wspominał.
Co? O czym wspominał?
Że zabije się jego bratanka.
Oj.
Już kolejnego.
Czekaj, co?
Teraz masz kolejnego następnego, co?
Idź po swojego ziomka. Przyprowadź go tutaj.
Pomóż mi, proszę.
Stój, nie ruszaj się.
Cicho.
Ja nie chcę, no ja nic nie zrobiłem.
To się lepiej módl, żeby twój brat głupiej rzeczy nie odwalił. Zapraszam, zapraszam.
Powaliło ci ten stary?
Chowaj tą broń.
Jeżeli chcesz, żeby twój ziomek stracił brata, to proszę bardzo.
Ja w dupie mam tego brata.
Nie, no nie, proszę.
Co ty mówisz?
Odłóż tą broń.
<laughs> Myślisz, że to taki głupiakon? W dupie mam wszystkich. Myślisz, że cię...
Jakbyś tak myślał, to już byś dawno strzelił.
Nie, bo wasza dwójka do mnie celuje. Muszę mieć jakąś kartę przetargową, nie? Że zanim wystrzelicie, to ja też strzelę, nie?
<laughs>
Co chcesz? <laughs> Chcesz tego towaru sam w plecaku, co?
Oj tak.
<laughs> Bo co, bo ci zabiję? <laughs> Savage. <laughs> Ech. A wiesz, co ci powiem?
Towar. Na ziemię, już.
Nie ma całego tutaj towaru. <laughs> Sprzedałem część. A nawet jeżeli go sprzedasz, to i nic z tego nie zrobisz. A wiesz co w ogóle? Ten twój ziomek, którego załatwiłem,
Celuj w dzieciaka.
tak się wykrwawiał. Oj, a
Damon.
Nie poczekam się.
Celuj w niego. Broń. Już.
Pomóż, pomóż mi.
Cicho siedź.
Pomóż mi, no proszę.
Cicho siedź, bo skończysz jak on.
On szalał, pomóż.
Cicho.
No i widzisz, i widzisz.
Masz czego chciałeś, masz towar i...
Nie, nie mam tego, czego chciałem. W sensie <laughs> połowicznie tak.
To tam masz jego samochód za rogiem.
W dupie mam rzeczy, przynajmniej teraz materialne, wiesz? Chcę, żebyś poczuł to samo, co ja.
Nie, proszę.
Damon, co ty zrobiłeś? Policja jedzie.
Czas nam się kończy, niestety. Szkoda.
Jesteś nienormalny.
To się nazywa sprawiedliwość. Oj widzowie, no grubo się podziało i ja mam wrażenie, że Damon obecnie popada w dosyć niezłe szaleństwo.
Wiesz, co teraz zrobiłeś, prawda?
Jeżeli graliście bądź oglądaliście i znacie fabułę Red Deada drugiej jej części, to trochę mi przypomina pewną postać, też pewnego lidera, pewnej grupy, więc nie chcę spoilerować dla tych, co nie znają fabuły bądź jeszcze nie grali, ale no, tak jakoś mi to dziwnie tym podlatuje podobnym sposobem na razie dreptania w stronę szaleństwa i robienia rzeczy impulsywnie.
Pod chatę, czy gdzie? Coś mi powiesz? Nie wiem.
Co mam ci powiedzieć? Trzeba było tak zrobić. Zawieź ten towar, gdzie masz zawieźć.
Mhm.
I zrób wszystko, żeby dzisiaj wieczorem była kasa za niego.
Jasne.
Coś ci nie pasuje?
Nie, wszystko dobrze, panie. Dobra, nieważne. Jadę.
Czy ty naprawdę nie rozumiesz, że ci durnie spowodowali śmierć dwóch naszych ziomków?
Zabiłeś dzieciaka.
Tak samo, jak oni zastrzelili gadułę, rozumiesz?
No ale...
Jeżeli tego nie rozumiesz, to może jesteś za miękki na tą grę.
Nie w ten sposób.
Jedź i zrób to, co masz zrobić. Co to widzowie były za strzały? Ej, co jest? To jest na Grape Street. Ej, co jest? O kur... Nie, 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 Quintrell. O cholera. Ej, co się dzieje? Co tu się do cholery jasnej dzieje? Co was porąbało?
Miałeś dobre życie.
Zostaw!
Quintrell, co się dzieje?
Zostaw! Wypierdalaj stąd! Na razie.
I na co nas zdradzałeś?
Nie celuj lepiej do mnie.
Co, opłacało się zdradzać?
<laughs> Wiesz, co ci powiem, Joe? Ja przez miesiąc zrobię więcej niż ty przez 7 pieprzonych lat. Może jesteś mądry, <laughs> ale na pewno nie spostrzegawczy. Nie zauważy, że się świat zmienia. Że jesteś zbyt miękki na tę grę. Ludzie nie oczekują spokoju. Ludzie oczekują sprawiedliwości. Ludzie oczekują krwi, jeżeli ktoś nam coś zrobi. A ty, każdy, kto tu przyjdzie przeprosić, każdego wypuszczasz.
Mhm.
Nawet nikogo nie zabijesz. Masz za miękkie serca Cage. Nie tylko ciebie się trzeba pozbyć. I Cage'a. Nie zauważyłeś, ale dużo ludzi tutaj... <laughs> Już nie jesteś tu szanowany.
Co tu się dzieje do cholery jasnej?
Skończyłeś?
Ja nie wiem, co się dzieje. Każdy do siebie celuje.
Dobra, skończyłeś, zabijcie go.
Nie.
<laughs> I tu jesteś w błędzie. Tak jak ci mówiłem, wszyscy ludzie oczekują krwi.
Ej, panowie.
Od ciebie tej krwi nie dostaną. Dobra, panowie, rozwalcie go.
No.
<laughs>
Co jest do cholery?
Dobra, posprzątajcie zanim tu niebiescy przyjadą. No, powiem tak. Chciałem wyciągnąć ludzi, a raczej chciałem popytać ludzi o tego gościa. No i przyszedł Joe, wkurzony za Cage'a, bo w sumie Cage się dowiedział o Reaperze. A każdy wie, że ja pomagałem. A, powiem tak. Joe chciał zostawić Reapera przy życiu. Rozumiesz? To przez to, że się Cage z nim pogodził. I tego już ludzie... I przez to go ludzie znienawidzili. Rozumiesz? I przez to jestem teraz najbardziej szanowanym człowiekiem tutaj. Nie Joe, tylko ja. Bo ja umiem zadbać o tę ulicę, umiem zadbać o ludzi i o krew. Jak ktoś nam coś zrobi, to ja zrobię coś tym ludziom. Wiesz, kto jest następny? Cage. A wiesz, kto jest po Cage'u? Pieprzony Lindsay.
Lindsay siedzi.
Jak wyjdzie z więzienia, <laughs> to oberwie kulkę. Już koniec czasów jakiś pizd. Cage'a, Reapera, Joe. Nadchodzą nasze czasy w końcu. A, masz towar?
Mam.
Za godzinę w to sam na boisku pojedziemy do gościa sprzedać mu towar.
Spoko. Co tu się wydarzyło dzisiaj? Mega pokręcony odcinek. W ogóle kamera mi znowu padła, nie wiem, co się dzisiaj z nią dzieje, odwala jakieś, nie wiem, przekręty, jakieś szponty dzisiaj robi i się wyłącza co chwilę, więc na razie kamery nie ma, ale tak czy siak, widzowie. No ja na ten moment wam chyba bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dużo się podziało, miejmy nadzieję, że to jeszcze nie koniec historii Damona i pomimo tego, że jest obecnie jego życie bardzo zagrożone, no to że no po prostu się nic nie wydarzy i no i co? I jakoś tam dalej to będzie funkcjonowało. Tak czy siak, widzowie. Przypominam o zostawieniu lajka w górę, subika na dole. Jeżeli oglądałeś odcinek do końca, to nie wiem, napisz, ale se krzywa palma rośnie, przytnę ci serduszko, no i co? Do następnego odcinkersa. Na razie się ma, bajo.
<laughs> Jak kogo ja widzę?
O, szlak.
<laughs>
Słuchaj, dobrze w sumie, że cię widzę, bo i tak miałem do ciebie zadzwonić.
Wiesz co? Niestety, ale twój czas już się skończył.
Co?